Cześć, witajcie w czternastym odcinku z kariery F C dwadzieścia cztery. To sobie trzeci sezon i na sam początek prezes dał nam pięć baniek. Pięć baniek, za które możemy sobie no trochę kupić. Powinien coś ruszyć Starzyńskiego, już nie jest Pusz. Sęk w tym, że pan Pusz idzie na emeryturkę. Raczej więc nie wiem, czy zanęcać na Okonia, czy jednak nie zanęcać. Tak wygląda się centrum transferowe. Tu są nasi zawodnicy, przy których no... Okonia musielibyśmy wyłożyć z dwa i pół bańki, no byłoby nas stać, ale chyba bardziej jednak środek ten, bo Szczepan jednak no spisywał się dobrze, nie będę owijał w bawełnę. Szczepan się spisał naprawdę dobrze. Tylko teraz najtrudniejsze. Kto na środek pomocy? Hmm, Karola Knapa, no Karol Knap. Ja bym powiedzieć Karola Knapa. Także piękną oceną. Oferujemy dla niego dwa, tyle ile jest warty. Czy pasy się zgodzą? Są sprzedaży? No okej, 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 dobra, dobra. Dobra, dobra. Brzmi obiecująco, kluczowy oczywiście. Idziemy w to cztery lata, tym bardziej. Klauzula, nie, to nie jest La Liga, żeby bawić się w klauzulę. Yy, płaca, no... Mam nadzieję tylko, że będzie nas stać na zanęcenie na Okonia. Przychodzi Karol Knap z Cracovii. Znowu oczywiście w pytę. Przy tym jeszcze jedenaste, ale wydaje mi się, że jak takie coś to... D? Serio? Okej, mamy Karola Knapa. Teraz oczywiście dla naszego nowego nabytku musimy jakiś trening. Sztuczki coś ci nie idą, koleżko. Ale na, coś tak na pierwszy pomyśli o sztuczkach. Jest naszym drugim najlepszym piłkarzem, na niej, bo jest młodszy od Koczergina. Wobec czego, no, jest to potężne wzmocnienie. Archibald Saint Johnston, powrót do ojczyzny, ale czy mi się chce? Raczej nie. Pewnie, pewnie już by się puszył.
Łukasz Moneta jest już nowiekowy. Się kończy kontakt do Racingu Ferrol. No wiem, tyle niech idzie. Niech idzie. Troszeczkę sobie zarobimy i może na okonia zanęcimy. Ale rymy... Alfie Randall. Alfie Randall zmienił się pozycjami. Tak to jest. Z tym całym yy, Seymourem, no nie wiem co z tym Seymourem. Zresztą do Turcji chciałby pójść. Tak myślę, rzeczy pragnę pogratulować wszystkim współpracownikom Daniowiki za to, że osiągnęli kamień milowy trzystu artykułów. Wiem, jestem trochę spóźniony o jakieś dwa trzy dni. Ale to tak dość imponujące. Pytam jeszcze, jak na początku roku chyba nie było tam dwustu artykułów. Więc jest progres i to duży progres. Łukasz Moneta sprzedany. Chyba czterysta kafelków. No i chyba trzeba... Za... Ile mamy pieniążków? Dwie... Kurczę, to nie wiem, czy nam się uda na okonia zanęcić. Nie wiem, czy nam się uda zanęcić. Za... Czy nam się na okonia zanęcić? Czy uda nam się zanęcić? Czy uda się? Czy, czy się uda? Bo wiara czyni cuda, ale czy się uda? Jest Igor Strzelak chociażby z Legii. Panie Pucha przyszedł do Uty Arad, więc niestety nie zakontraktujemy jego. Dobra. Próbujemy pozyskać Krystiana Okonia Okoniewskiego. Kwotę. Zaczniemy od miliona siedemset tysięcy. To na to... Zgodzili się! Takie jaja, zgodzili się! Czyli jednak rybka łyknęła haczyk. Rybka łyknęła haczyk. Damy ci rolę kluczowego. W R K S-ie to raptem grałeś tyle co nic. Pani agentka tutaj mówi, że to jest fajne. Na cztery lata. Oczywiście. Klauzula, no to nie jest La Liga. I damy ci, koleżko, pensję w wysokości e, trzech patyków. I co na tym? Połów udany. Wyłowiliśmy okonia z Radomiaka. Wyłowiliśmy okonia. Jak na to zareaguje zarząd? Poniżej wartości to powinien być wręcz zarząd wniebowzięty. I ocenił to, no, na piątkę. No i fajnie.
Krystian Okoń Okoniewski. A więc teraz jeszcze oczywiście plan rozwojowy dla naszego kochanego Okonia. I... Hmm, sztuczki fajne, praca w ataku taka trochę no niemrawa. No, no przepraszam, noga, bo jednak te podania Okoni jednak no... Ekstraklasy tym nie zwojujesz, byczku. A tym razem turniej przedsezonowy. Czy gdzieś zagramy jakieś yy, trzy cztery kolejki może. Sobie z Rode, taki oto skład. Dobra. Aj, zapomniałem, co się zmienić, dobra. Pan oczywiście nasz Okoń, a za Pusza wejdzie Karol Knap. I jak to wygląda? Mm, dwa jeden. Bagdadi i Archibald z bramkami. Jeszcze muszę oczywiście zmienić na stałe. No tak to trochę, trochę średnio to fajnie, że Szczepan musi pójść raptem na bycie rezerwowym. Ten, ten, ste, mamy Steczyka, który może dać na boku, mamy też Szczepana i chyba pana Szczepana będziemy musieli niestety, niestety sprzedać. No wiem, że dużo zrobił dla nas, ale no latka lecą. Czy tego chce, czy nie. Nie będzie się wiecznie młodym. Przy okazji jeszcze raport zwiadowczy o juniorach. Znowu do Finlandii posłałem, ale niestety ojczyzna Nokii i Angry Birdsów szału nie robi. Max Malinowski, okej, panie Maksiu. Zobaczymy, co pan umiesz. pięćdziesiąt jeden, nie jest to zły overall, ale nie w ataku, no to nie jest chyba zbyt zadbana cena. A nawet jeżeli nie będzie potencjału, zawsze możemy go sprzedać za jaką, jakąś drobną sumkę. Tak wygląda zespół Wiktorii Kolonia. Trochę zmiany, dobra. W takim razie niech wejdzie sobie pan Szczepan. Niech sobie wejdzie pan Skwierczyński. Pan Michalski jako S P O. No takie zmiany. Na nich też trochę juniorzy dadzą wykazać. Może im to na dobre wyjdzie. A jeszcze pan Smith. Pan Smith. Humphries ma już kartę koloru srebrnego, więc możliwe, że to będzie naszym bramkarzem numer dwa teraz.
I z Wiktorią Kolonia remis. Szczepan i Steczyk z bramkami. Jeszcze tutaj chyba nie powiedziała ta dwójka ostatniego słowa. Więc mecz z Wolfsbergiem z Austrii. Kryciak, ja się plan treningowy. Okej, Kryciak. A nie, to chyba nie Bartolewskiemu na szkoleniu. Na szkoleniu też Kaczmarkowi, na szkoleniu też Baranowi. No i tak się to będzie miewać jakoś. Mecz z Wolfsbergiem, taki skład przed chwilą. Trochę jednak wymęczeni, więc za Kryciaka sobie niech wejdzie pan... Yy, dobra, młody wchodzisz. Kurczę, obrona trochę ma braki. Dobra. Za Okunie sobie wejdzie Steczyk, za Koczergina sobie wejdzie pan Pusz, na rezerwę pan yy, yy, Sedlak, pan Skwiarczyński za pana Kasolika. No i jakoś to się tam chyba ułoży, co nie? Hmm, remis, lepszy remis niż... I tak skończyliśmy ten turniej przesezonowy na miejscu numer tru, tu, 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 na miejscu numer trzy. To dla mnie w porządku. Pamiętam, że kiedyś to był jeszcze tam w fifach starszych chyba, że było, że dwa, były dwie grupy i dwójka najlepszych z tych grup szła do półfinału, potem do finału. To i te takie turnieje mogły być naprawdę pomocne, jak na przykład jak się tam chciało robić karierę klubem tam z League Two, czy też na przykład z jakiejś tam Ligi Irlandzkiej. To mogło być naprawdę w pytkę. Steczyk i Kasiolik tutaj by chcieli pograć. Konferencja. A i wspomniałem, prezes chce teraz wysokiego miejsca, czyli też gdzieś około top pięć, może tak minimum to jest miejsce szóste dla pana prezesa. Nie był aktywny, no. A po co nam aktywny, skoro mamy dobrą ekipę, dobry skład? A tak prezentuje się oto tak. Chciał sobie zagrać pan Steczyk, a więc dobrze, niech tak będzie. trzy do jednego, jaki pogrom! Niskansen, Archibald i Archibald. Archibald z dubletem.
Granej. A no wiedzieliśmy, no. Pani tutaj prezes chce, chce celować w tę piątkę, a... Okej, i potyczka z R K S jako druga kolejka. No wiesz co, Gierko? Takie rzeczy, takie rzeczy. Max Kowalczyk do Kielec Widelec, jako że Kielce to są chyba, jest to chyba wolenie. Augustyn Czech do Sligo Rovers z Legii wypożyczenie, no. Ech, no, to miałem trochę niepewności, bo jednak yy, Au, nie, Australia też, ale Irlandia gra właśnie wiosna-jesień, takim terminem. Pan Smith do Ligi Norweskiej, którym kiedyś grałem chyba w F dwanaście w mojej podróży. Augustyn Czech pójdzie na, na rok do Sligo Rovers. Coś prezentują nasi juniorzy. Trochę może sobie zmienię plan rozwojowy dla tego tej koleżki. Seymour, no nie, dobra, już nie będę go tutaj trzymał, bo kurczę gościu to... Przecież potencjał ma na ekstraklasę, to, to miał potencjał na, na ekstraklasę. sześć cztery od sześć osiem, no to akurat idealny na ekstraklasę taki overall. Gramy z R K S-em. Jak tam skład R K S-u? U, Castaneda, Krupa, no, dwóch braci Krupa, Peltier na bramce, no. Coś w Radomiu pan prezes ma chyba zmianę poglądów, coś mi się wydaje. Zmianę poglądów chyba mają w Radomiu. Nie uratował się to niestety, Okoń ukąsił Radomian dwie bramki zdobywając. Jeżeli Krystian miał na tyle w sobie rozumu, godności i honoru, to powinien tego raczej bardzo nie celebrować. Bo w świecie futbolu mówi się jedynie skończone siusiaki, że tak powiem, robią, że świętują przeciwko byłemu klubu zdobywanie golek, na przykład Moussa Dembele, jak to właśnie przechodził z Barcy do Szejków Paryskich. Marcel Potoczny do Cracovii. Hmm. <laughs> No dobrze, okej, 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 okej. Mamy zmiennika lepszego. Więc... A może się rozwinie, a może być może. Któż to wie? Pan Smith teraz i do... Song of Skandynawii.
Bartolewski do rezerwy Villarrealu? No raczej nie. Jeżeli chyba w F M-ie to by musiał ściągnąć niego sam Villarreal. Do Cracovii na rok, okej, w pytkę. Ja mam tych golkiperów. Golkiperów mamy pięciu aż golkiperów, a więc... No. Może iść. Jaka wygląda oto tak. Taras oczywiście, Taras musi być. A my sobie może damy na rezerwę za Pusza sobie damy Smysa. Pan Szczepan za Niskansena. Niech też sobie trochę zagra. Pan Bielecki na zmianę. Tak, wiem, może to być trochę opłakane. Ale dalej wygraliśmy. Bramka Koczergina i Bagdadiego. Pograć trochę zmiennikom. Kolejne. Zrobić plan treningowy dla Okonia. Jak dla mnie jest w porządku, tylko coś tam. A i dla pana Szczepana oczywiście sobie damy kupienie na szkoleniu. Też damy na szkoleniu, tutaj tym dwóm też jest. I raporty. Co, przynosz, co przyniosą te raporty? No, przyniosą te raporty takie, no na razie niezbyt kolorowe te. Aż tutaj Emil Kinnunen. Potencjał w pytkę. Nie przyjrzymy naszym nowym kadetom. Kolejny bramkarz. Kurczę, normalnie tutaj tyle tych bramkarzy, że aż już... A Wojtek Kowalczyk, na pewno nie jesteś pedekiem. Musisz być trochę bardziej do przodu. To zwykle jest, jeżeli piłkarz ma potencjał, ale jeśli overall, to jest znak, że gra na nie tej pozycji. Tu już widać, że Warta też sobie stawia trochę na młodzież, na wychowanków. Okoń już bił ocenę wyżej, Karol Knap też wbił. Z Wartą trzy do dwóch. Okoń kolejny raz upolował brameczkę.
Na razie seria czterech wygranych z rzędu. No to jest imponujące. Przy czym pytanie do widzów, no i też trochę do pana Wojtka. Do jakiego pułapu oceny ogólnej możemy piłkarzy trzymać? Bo coś mi się daje, żeby to było troszkę nie fair, gdybyśmy tak na przykład mieli w składzie piłkarza około z osiemdziesięciu oceny ogólnej. Ja bym max dał z, tak chyba z siedemdziesiąt siedem, bo tyle miała karta Michała Pazana w FIFA siedemnaście. Tej samej, w której nasz pan minister obrony narodowej dostał kartę koloru najlepszego, czyli dostał kartę Toty, czy coś takiego. Na mecz z Lubinem, no za Koczergina sobie wejdzie pan, na przykład pan Smys, pan Skwierczyński za pana Wójtowicza. Na razie takie zmiany tutaj będą. O, Humphries na rezerwę. I, i z Lubinem, no mogłem jednak nie wystawiać. Jednak przyszła kryska na Matyska, ale Okoń dalej bramę strzelił. Kurczę, już morale spadły. Rety. Jak to dwa mecze i bez zwycięstwa? Co pan gada? Jak dwa mecze? To dopiero pierwsza porażka w sezonie. Widać, że pan dziennikarz w jakimś innym świecie żyje. Nie tym samym co my, bo to takie głupoty gada. Tak czy siak, Max Kowalczyk idzie teraz do Kluż rumuńskiego, ale coś, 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 coś nie bardzo, coś, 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 coś nie bardzo tak mi to pasuje. Szczepan, Daniel Szczepan do Citadelli. Jak ja się z tym czuję? Dajcie za niego jakieś osiemset patyków, takie oto widełki, a może pójść. Dwóch. Wojtek Kowalczyk zmienia na pozycji i poszło mu to trochę na lepsze.
Możemy zaczynać. Zapraszamy do zadawania pytań. Na dzisiaj to już wszystko.
No co jest? Czemu teraz dwie porażki pod rząd? No. Oj, chyba za, chyba zbyt pe-, chyba za dużo tej pewności. Skierczyński dostał, drużynę stawiam wyżej, ta, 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 ta. Czyli jednak, no to na top trzy to chyba nadal za mało. Top pięć może jeszcze być. Niewykluczone. Ale jednak ten, no pominiemy, kurczę. Tak, wiem, że nasz koleżka tam się Szczepan. E, nie chcą, nie chcą, nie, nie chcą jednak. Bo tam by chcieli, chciała puszcza. Tego koleżkę by chciała puszcza. A jeszcze raport, kurczę, raport. Bo mówi tak, że pan e, Harley Daniels to... A chociaż przeniosę i go sprzedam. Się trochę cieszy z, ze szkółki, ale no jednak go sprzedam. Zawsze jakieś trochę hajsu wpłynie, co nie? Hajsów na pewno wpadnie troszeczkę, no. Daniels by chciał do Chin. Sęk w tym, żeby się jakiego jeździł golkipera, to jest śmiechu warte. Michał Baran zaś do Bari. Nie wiem, jaki to ma sens, jakby Bari było w Serie C, to może jeszcze by miało jakiś to sens, ale będąc, ale że Serie C nie ma w FIFA, no tak trochę średnio. Do Aiku, nie wiem, co by tam w tym Aiku robił, ale... Okej, Daniels tym razem do Dalian Pro. A tutaj już może iść, bo nie da nam jakiegoś śmiesznego piłkarzyka na wymianę. Qingdao. Okay, teraz mecz z Legią. I na meczu z Legią to będzie koniec chyba.
Dziękujemy za przybycie i prosimy o pytanie. Będziemy już
Czekaj, jeszcze zobaczmy sobie skład. Jaki to skład? Maciek Rosołek, Ernest Mucci, Kapina S P O, Patryk Kun, Jędrasik taki chyba młody. Bartek Dyż jeszcze tutaj nie przeszedł. I powrót do Juanduna, który, to nie pamiętam, że wrócił do Lubina.
I z Legią remis. Chyba to sprawiedliwy wynik. A Okoń znów zdobył bramkę. R K S coś nie w sosie jest, bo przegrał z sportowcami. E, punkt z liderem to, to, to tam, proszę pana. To jak zwycięstwo. Zauważeny. Tam zauważyli. Jan Baran poszedł do Belgii. Tak poprzednią jesteśmy na miejscu piątym, chyba tam, gdzie nas chciał widzieć prezes. Top trzy się z Legii, Rakowa i Pogoni Szczecin. Uprza jest ósma R K S, który dopiero piętnasty R K S. Dolna trójka składa się z łódzkiego duetu oraz Warty Poznań. A w pucharze, no to tylko pierwsza runda na razie tam. I to było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć. Miłego dnia.